Drodzy Państwo, no nie mogliśmy zacząć od innego tematu, rzecz jasna, bo wybory wygrywa się w Końskich, tak dokładnie. Dekadę temu mówił Grzegorz Schetyna i od tamtej pory Końskie na stałe, jak Państwo doskonale wiedzą, wpisały się w obraz polskich kampanii wyborczych. Nie inaczej było w piątek. Karol Nawrocki zapraszał do debaty Rafała Trzaskowskiego i ten po kilkunastu dniach odpowiedział. Do debaty miało dojść właśnie w ostatni piątek o godzinie dwudziestej, właśnie w Końskich. Później w sprawie nastąpiło, delikatnie rzecz ujmując, wiele zwrotów akcji, choć ostatecznie do debaty pomiędzy oboma kandydatami doszło, to wyglądała ona zupełnie inaczej niż pierwotnie zakładały sztaby. W Końskich pojawili się bowiem inni kandydaci na prezydenta, ale nie wszyscy. Teraz do pana Mulawy. Sławomir Mentzen na tej debacie się nie pojawił. Jak rozumiem, oficjalne stanowisko jest takie, że zbyt późno dowiedział się o tym, że do Końskich jadą także pozostali kandydaci, tak? Czy był jakiś inny powód?
No to jest bardzo niepoważne, żeby zapraszać, jeżeli, jeżeli Telewizja Polska bierze udział w wydarzeniu pana Rafała Trzaskowskiego, zaproszenie...
Dlaczego pan mówi tylko o telewizji polskiej, panie yy, pośle? Tam były także inne telewizje.
Na razie, na razie dała mi pani pięć sekund mojej wypowiedzi, więc pozwolę sobie kontynuować.
Tak, tylko oczywiście. Bardzo proszę, ja nie chciałam panu odbierać głosu.
Ale odebrała. Więc wydarzenie, które zostało zorganizowane przez Telewizję Polską, na które zaprosił na półtorej godziny przed rozpoczęciem pan Rafał Trzaskowski wszystkich kandydatów, jest po prostu czymś skrajnie niepoważnym. No nie takich rzeczy oczekujemy od telewizji publicznej i nie oczekujemy takich rzeczy od kandydata. I przechodzę teraz do kandydata Koalicji Obywatelskiej. To nie jest poważne zachowanie. Jeżeli my chcemy mówić o, o formatach prezydenckich, to nie jest prezydenckie zachowanie. Sławomir Mentzen nie wziął udziału w, w tej debacie, w tym wydarzeniu, ponieważ nie chciał zawieść, a na wydarzenia Sławomira Mentzena Konfederacji przychodzą tysiące ludzi. Nie chciał zawieść tysiące, tysiące ludzi na Podkarpaciu. Na Podkar- jeszcze na szczęście...
Ale już o godzinie czternastej napisał tweeta, że się nie wybiera i nie ma takiego zamiaru, panie pośle.
I dokładnie to odpowiedziałem, pani redaktor.
W związku z tym nie wiem, czy ten argument czasu tutaj jest trafny.
No, no, no jest, ponieważ my mamy, my mamy profesjonalną kampanię wyborczą prowadzoną od lipca tamtego roku. My info...
Tomasz Sekielski powiedział, jak potrafią państwo jeździć po ulicach polskich miast, <clears throat> przemieszczając się ze spotkania na spotkanie, więc
No i chciałem... Czy to jest, czy to jest naprawdę kluczowe w, w dyskusji?
łamanie przepisów drogowych wydaje mi się dość ważne.
To proszę zadać pytanie pa, pani szefowi, czy zdecydow- dlaczego zdecydował się na wzięcie udziału w wydarzeniu jednego z kandydatów, jednego, jedynego z kandydatów. Czy to...
A miał nie wziąć? Sądzi pan, że gdyby taka debata się odbywała, to telewizja polska miała jej nie transmitować?
No, no to, to proszę, nie, my jako sztab Sławomira Mentzena nie dostaliśmy zaproszenia na organizację wydarzenia Sławomira Mentzena, w związku z czym nie uważamy za zasadną organizację wydarzenia jakiegokolwiek innego kandydata.
Dobrze, to jeszcze do tego wrócimy, jeśli pan pozwoli. Jeszcze pani minister nie zabierała głosu i pan minister także.
Pani minister, a jedno zdanie ad vocem. Pan marszałek Hołownia nie jest odważny, tylko mając pięć procent poparcia, każdy, on jest po prostu rozsądny, wie, że musi łapać się każdej szansy, która mu da. On nie jest odważny, tylko i wyłącznie rozsądny.
Zobaczymy, jak będzie, zobaczymy, jak to poparcie będzie wyglądało niedługo.
Bardzo przepraszam.
Myślę, że akurat w przypadku tego, w
Dobrze, do kropki, bo jeszcze państwo
Dobrze,
przypadku tego
minister nie brało udziału.
panowie będą dyskutować o potencjalnych mijankach.
powiedzenia słynnego, że nieobecni głosu nie mają, myślę, że to był błąd z perspektywy Konfederacji.
Ja myślę, że
Nie, nie...
Paulina Piechna-Więckiewicz.
pytanie, pytanie bardzo nie podoba mi się takie instrumentalne wykorzystywanie społeczności L G B T Q plus, to znaczy Wywoływanie wszystkimi osobami, bo przypominam, ta, za tą flagą stoją osoby.
Ta kampania w ogóle przypomina kampanię Komorowskiego mocno.
E, wywoływanie kontrowersji i, i jakby kolejnej dyskusji, w której osoby L G B T są jakąś inną, e, niewłaściwą według pana.
A to musi pani patrzeć tutaj na pana posła Jabłońskiego.
No tak, no jeżeli się, jeżeli, ale co to znaczy po co sobie, no właśnie.
To po co oni sobie robią jakieś flagi, jak mają być... No właśnie po co robią, jak chcą się sami osóbkować?
I e, po co sobie robią jakieś flagi? No z różnych powodów. Wy też macie flagę jakąś na pewno, jakieś oznaczenia Konfederacji.
No, ma, jak chcą się traktować... Zrobienie sobie własnej flagi oznacza właśnie, że oni chcą być jakoś od, oddzielnością od społeczeństwa.
E, wielu ludzi, z którymi współpracujecie z organizacji chrześcijańskich też ma swoje flagi.
To nie jest flaga.
Ja rozumiem, że e, swoje proporczyki.
A to co innego.
No i dlaczego społeczność L G B T plus ma nie mieć flagi?
No ale pani, pani minister, ale przecież my nie
Bo
Ale dobrze, ale
mamy problemu.
flaga, flagi są państwowe,
chcieliście, chcieliście, słuchajcie,
Może pani postawić przy nas symbole
pani minister.
ale panie, panie pośle, problem polega na tym, że
chrześcijańskie, my nie mamy z tym problemu. To Trzaskowski unika tematów L G B T.
Krzysztof Mulawa, bardzo proszę i później pan minister Żaryn i wracamy do pana Kwiatkowskiego.
Jasne, jasne. Do, doceniam, doceniam. Ja chciałem dwa słowa o panu marszałku jeszcze. Pan marszałek przyszedł, pan marszałek powiedział to, co powiedział, ale to przecież nie budujmy takiej atmosfery, że, że to Telewizja Republika buczała, czy Telewizja w Polsce, czy Trwam. Pan marszałek miał jeszcze rok temu złoty róg, pan marszałek wydawał się murowanym kandydatem co najmniej do drugiej tury, a pan marszałek ma teraz takie poparcie, że nie tylko na tej debacie, ale w wielu miejscach na placu Piłsudskiego po prostu jest wybuczany. Zawsze tak jest. To nie jest jakaś specyfika tej debaty. Po prostu
To ja też mogę jedno słowo.
Sekundkę już.
zapracował sobie na to, ale jeszcze tylko kto, kto wygrał, to przegrał. Ja zapamiętałem, oczywiście trzeba powiedzieć, czerwone korale pani Senyszyn, tremę pani Biejat. Zapamiętałem trafne pytania w stosunku do pana Trzaskowskiego od pana Stanowskiego i uważam, że mało, mało takiej, bym powiedział, swobody w wypowiedziach pana Nawrockiego.
A nie obawia się pan, że nieobecni nie mają racji i że akurat wspomniany przez pana Szymon Hołownia, który no gdzieś tam podgryza, próbuje przynajmniej Sławomira Mentzena w tej kampanii, <laughs> zyska kosztem Mentzena właśnie, którego nie było.
Nie. No tak, więc mówi pan Szymon Hołownia mówi częściej nie Polska, a, a mentzen i to jest jego problem, a nie zaleta. Nie, panie redaktor, tak jak wiemy, jutro będzie jedna, kolejna debata, za tydzień czy za dwa to będą, tygodnie będzie kolejna debata. Nie, ta, tak, także panie, to nic nie przesądza, ta, ta debata czy brak udziału w debacie nic nie, nie przesądzi, a, a brak,
dwunastego maja, w, y, przypomnę, wszyscy kandydaci. Dobrze. Słuchajcie, musimy trochę przyspieszyć, bo
została wam rola recenzenta, straciliście szansę.
a brak, a zostawienie, zostawienie y, kilku, no, kilkunastu być może wyborców, tysięcy wyborców na Podkarpaciu przez Konfederację byłoby odebrane bardzo źle w naszym, w naszym, w naszym elektoracie, a my po prostu jako Konfederacja zawsze dowozimy.
To tak szybciutko, żeby się po, podnosić, podnosić się do, do wszystkich.
wszyscy dzisiaj pięknie, wszyscy. Ale ja, ja panie pośle, ale ja chwalę, ja chwalę wszystkich was dzisiaj, naprawdę, jestem zbudowana.
To zacznę, zacznę od pana, zacznę od pana, zacznę, zacznę od pana posła. Znaczy, bo trochę, i to też niezłośliwie pan, panu posłowi współczuję, bo w tej debacie, nawet tutaj, debacie po debacie też trochę jest pan y, wykluczony przez to, że właśnie pana kandydat nie wziął udziału w tej debacie.
Ja nie wykluczam pana Mulawy, proszę, absolutnie.
Nie, ja mówię, ja mówię w sensie takim, nie, nie, wykluczony w sensie takim, że no, niewiele może pan, niewiele pan może powiedzieć, tak, w tej dyskusji.
Mam wyjść, panie? Pana czy przez kogo? No.
Natomiast odnosi się pan do tych, do tych, ale moment, ja nie przesz...
My o ocenach rozmawiamy, nie udziale.
No nie może pan ocenić wystąpienia własnego kandydata, przepraszam, na przykład.
ale moment, przepraszam, ja sobie poradzę, ja sobie poradzę, dziękuję. Generalnie odnosi się pan do tego, co było, ale też proszę słuchać ze zrozumieniem, ja wyraźnie powiem, ja wy...
My dzisiaj w ogóle o tym, co było, rozmawiamy, panie ministrze.
Co było, co było przed tygodniem. I y, mówi pan, powołując się na Jakieś stare badania. Ja powiem tak, badania opinii po debacie i badania słupków poparcia będziemy mieli, myślę, że za jakiś tydzień, dwa. I, i wtedy zobaczymy.
A jak patrzę na minę pana senatora, to Platforma już je ma.
Moment. Moment. Ale teraz, ale teraz jeśli
I nie są dla nich dobre.
Panie pośle.
chodzi o kwestię debaty, ja się bardzo cieszę, że tutaj padło to, co pan powiedział odnośnie przyszłości debat, bo rozumiem, że dwunastego pan mentzen się stawi na debacie, tak? I będzie ta szansa.
Na wszystkich normalnie z...
Super. Czyli mamy już pierwszą deklarację. Ekstra.
ogromne emocje, a jak je zakończyć, po prostu zakończyć.
Super, cieszę się, że się zgadzamy. Krzysztof Mulawa.
Pani redaktor, koniec duopolu musi nastąpić. PiS, Platforma doprowadzili nie tylko siebie, ale przede wszystkim swoich wyborców, bo oni doskonale grają emocjami swoich wyborców, do, doprowadzili właśnie między innymi do takich zachowań. Jeżeli my nie chcemy jako Polacy, jako społeczeństwo, jako przyszłe pokolenia więcej oglądać takich fatalnych obrazków, a chyba nie chcemy, to trzeba wygonić ich wszystkich i wybrać y, nową jakość. Naszą propozycją jest Sławomir mentzen.
Krzysztof
Po prostu.
Absolutnie nie.
Mulawa teraz. Zaraz do was wracam ad vocem. Krzysztof Mulawa, tylko proszę o skondensowane wypowiedzi, bo już nam się kończy czas.
Absolutnie się, absolutnie się nie zgadzam, że się kłócą z Amerykanami, bo tam z przedstawicielami Platformy Obywatelskiej w Waszyngtonie nikt nie chce, nikt nie chce rozmawiać. Ale tak, jeżeli pani redaktor pyta mnie, czy mnie to niepokoi, to ja mogę odpowiedzieć, że nie, tak, nie, nie niepokoi mnie to, ale właściwym pytaniem do polityków nie jest to, czy niepokoi, czy niepokoi, tylko jest pytanie, co my z tym zrobimy, bo przede wszystkim my nie powinniśmy być tym zaskoczeni. Od dawna jest wiadome, że Stany będą, i zaraz być może będzie to, będzie zapadnie taka decyzja, że będą relokowały swoje siły na Indo-Pacyfik. Tak, taka jest polityka Stanów Zjednoczonych i my, <laughs> to nie jest pytanie, no, czy jesteśmy zaskoczeni, czy nam podoba się.
Nie, nie, ja pytam o strategię Trumpa. To jest pytanie absolutnie polityczne i do polityków.
No, no, ale tak jest. My nie kłóćmy się w ogóle, czy to mi się podoba, czy nie, jakie to ma znaczenie.
Szczególnie tych, którzy Trumpa wspierali.
My mamy jako państwo być przygotowani na takie decyzje. Właśnie nie powinniśmy być zaskakiwani. Teraz polityka...
Króciutko, bo dwie minuty, a jeszcze obiecałam głos tutaj.
No tak, ale to jeszcze, to jeszcze pół minutki. Pan tutaj mówi, że to nie jest, to nie jest ważne, to co się stało. No to jest ważne, ale polityka, polityka wasza informacyjna jest fatalna, bo co z tego, że wy powiecie, że Polacy są bezpieczni?
Wiem, że nie jest ważne.
A powiedzcie równolegle, ostatnie zdanie, a powiedzcie równolegle, że Polsk, Polska ma e, amunicję sto pięćdziesiąt pięć na trzy dni wojny.
Ale...
My
Powiedzcie o tym.
Ja myślę,
przynajmniej,
Bo słowa nic nie
ja myślę,
Tylko proszę,
my
kosztują.
krótko, bo
przynajmniej